Panie wojewodo, panowie konsulowie, szanowni państwo, gdańszczanie, turyści. Spotykamy się w 80. rocznicę Krwawej Niedzieli. Wydarzenia, które pod taką nazwą przeszło do historii ze względu na okrucieństwo i liczbę ofiar zamordowanych jednego dnia. Tego dnia, 11 lipca, w niedzielę 1943 roku, zbrodniarze spod znaku Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów oraz Ukraińskiej Powstańczej Armii w ataku na 99 miejscowości wymordowali 3000 Polaków. Następnego dnia, w prawosławne święto apostołów Piotra i Pawła, w ataku na blisko 70 miejscowości zginęło kolejne 2000 osób. W ciągu tych dwóch dni zginęło 5000 naszych rodaków, w całym tym tragicznym lipcu 11 tysięcy. Było to apogeum wydarzenia tragicznego, czystki etnicznej i ludobójstwa, które dzisiaj nazywamy zbrodnią wołyńską, która od roku 1939 do roku 1948 objęła terytorium siedmiu przedwojennych województw Rzeczpospolitej, czyli prawie 1/4 terytorium ówczesnej Polski. Szanowni Państwo, do tej zbrodni doszło w wyniku narodzin integralnego nacjonalizmu ukraińskiego stworzonego przez Dmitra Doncowa, rozwiniętego przez Stepana Łykawskiego w antydekalogu, 10 przykazaniach ukraińskich nacjonalistów. Jednym z nich było na przykład: nie zawahasz się dokonać żadnej zbrodni, jeżeli tego wymaga dobro naszej sprawy. Był to antydekalog zupełnie odcięty od korzeni chrześcijańskich. To była teoria, została później rozwinięta w sposób bardzo tragiczny i bezwzględny przez takie osoby jak Roman Szuchewycz, dowódca Ukraińskiej Powstańczej Armii, czy Dmytro Kławskiwski, dowódca UPA na Wołyniu. Zbrodnia wołyńska, tak jak powiedziałem, nie objęła samego Wołynia i analogicznie jak to jest w przypadku zbrodni katyńskiej, gdzie nazywamy ją tak od miejsca znalezienia pierwszych ofiar, tak właśnie ta zbrodnia objęła znacznie większy obszar, rozlała się na 1/4 terytorium II Rzeczpospolitej. Ze względu na okrucieństwo, systematyczne działanie, determinację i bezwzględność sprawców, na tą zbrodnię zostało ukute specjalne określenie, jako genocidium atrox, czyli ludobójstwo okrutne, straszliwe, bestialskie. I Biorąc to wszystko pod uwagę, musimy uznać, że jest to trzecie po niemieckim, sowieckim ludobójstwo dokonane na narodzie polskim w okresie II wojny światowej, a ze względu na to, że sprawcami byli sąsiedzi, niejednokrotnie, którzy znali swoje ofiary, właśnie uprawnia nas to do określenia tego ludobójstwa jako ludobójstwo okrutne i straszliwe. Szanowni Państwo, tak jak zostało to powiedziane również w Kościele, jako chrześcijanie przebaczamy, ale musimy dbać o pamięć, nie zapomnijmy o naszych rodakach, których ciała zostały pogrzebane w bezimiennych dołach i również będziemy pamiętali o tym, że będziemy domagali się ekshumacji i pochowania ich, zaopatrzenia na ostatnią drogę. Szanowni Państwo, w wyniku ataku ukraińskich nacjonalistów na Wołyniu przestało istnieć 1500 miejscowości z 2,5 tysiąca, które istniały, w których mieszkali Polacy w roku 1939. Upamiętnień na terenie Ukrainy w postaci krzyży, rzadziej mogił, a jeszcze rzadziej pomników jest tylko 150. To pokazuje skalę pracy, jaka przed nami. W zbrodni wołyńskiej zginęło według różnych szacunków od 100 tysięcy do 130 tysięcy Polaków. Zginęło również, przeważnie w akcjach odwetowych, 1/10, czyli około 10 tysięcy Ukraińców. W tej całej zbrodni nie można również zapomnieć oczywiście o tak zwanych Ukraińcach sprawiedliwych, czyli sąsiadach, czy też członkach rodzin ofiar, którzy ostrzegali przed atakiem, czy później po samym ataku zapewniali przetrwanie. Znamy ponad 1300 przypadków pomocy, dzięki którym ponad 2,5 tysiąca Polaków ocaliło życie, a ponad 380 tych sprawiedliwych Ukraińców poniosło, co najmniej tylu poniosło śmierć. Szanowni Państwo, kończąc, tak jak wcześniej powiedziałem, było powiedziane w Kościele, przebaczyliśmy, ale żeby doszło do pojednania, potrzebujemy prawdy i to, by móc budować dobrą przyszłość, żeby ten fundament był silny, musimy na tej prawdzie historycznej budować i na pamięci, ponieważ jeżeli my zapomnimy, nie będziemy pamiętali, to kamienie wołać będą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie naczelniku. Szanowni Państwo, pozwolę sobie jeszcze uzupełnić. Chciałbym powitać jeszcze pana Michała Banka, który reprezentuje Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć. Szanowni Państwo, o zabranie głosu poproszę wojewodę pomorskiego, pana Dariusza Drelicha.
Szanowni Państwo, zbieramy się jak co roku przy tym pomniku od 20 lat, w 80. rocznicę tych strasznych dla narodu polskiego wydarzeń, w tą straszną rocznicę, w dzień, który zbiera nas tutaj, bo zbiera nas pamięć. I to ta pamięć, bo o tą pamięć, a nie o zemstę chodzi. I spotykamy się też w roku, gdzie właśnie minęło 500 dni od wojny na Ukrainie, od napaści Rosji na Ukrainę. I te dwa wydarzenia, to sprzed 80 lat i to sprzed ponad 500 dni, zmienia bardzo wiele. Spotykamy się tutaj, żeby dać świadectwo prawdzie, żeby budować na prawdzie jako fundamencie naszych stosunków z bratnią Ukrainą. I myślę, że dzisiaj, po tylu dniach tej wojny, już nikt nie ma wątpliwości, że nie o zemstę chodzi, bo przecież Ukraina od pierwszych dni napaści przez Rosję jako państwo mogło się oprzeć o Rzeczpospolitą, a naród ukraiński mógł liczyć na nasze narodowe wsparcie. Mimo trudnej historii, mimo tych wspomnień, wspomnień ludzi, którzy jeszcze są wśród nas, którzy dają świadectwo tych strasznych dni, tego, co się wtedy działo. Ale nasze wzajemne pojednanie zostanie zbudowane właśnie na prawdzie. I tak jak też powiedział premier Mateusz Morawiecki, nie spoczniemy, nie skończymy tego naszego wielkiego zadania. Nie możemy się od tego uchylić, dopóki nie odnajdziemy ostatniej ofiary i godnie pochowamy. Właśnie na Ukrainie, właśnie w imię pojednania, właśnie przy współpracy z państwem ukraińskim i z narodem ukraińskim, który też, jak wiemy, nie ma tej wiedzy, nie ma tej pełnej informacji o tych wydarzeniach. To przecież znamy z PRL-u. U nas też o Katyniu się nie mówiło. U nas też o wielu wydarzeniach się nie mówiło. Miały odejść w niepamięć. Ale tak jak żeśmy odnaleźli Inkę, jak żeśmy odnaleźli naszych bohaterów z Westerplatte, żołnierzy, którzy tam polegli, tak odnajdziemy też i wszystkie ofiary rzezi na Wołyniu, na Ukrainie.
To jest nasze zobowiązanie. I myślę, że przed nami prawdziwe pojednanie. Ono jest jeszcze w trakcie. To nie jest może sprawa jeszcze zakończona, bo też nie chcemy, żeby to pojednanie przez i też przyznanie tej prawdy przez Ukrainę, przez naród ukraiński było w jakiś sposób wymuszone. Myślę, że na tym nam też bardzo zależy. Daliśmy świadectwo tego wielkiego serca, tej wielkiej pomocy, tego, że jesteśmy zdolni wybaczyć i się pojednać. Mam nadzieję, że wojna na Ukrainie nie będzie trwała długo, że Ukraina w pełni obroni swoją suwerenność i swoje granice. Ale w tym czasie będziemy również, mam nadzieję, że ten proces się już rozpoczął, będziemy również upamiętniać tą zbrodnię sprzed 80 lat. I prawda o niej będzie fundamentem naszej wspólnej przyszłości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o słowa modlitwy poproszę proboszcza parafii Świętej Brygidy księdza Ludwika Kowalskiego.
Jest tyle radosnych wspomnień, jubileuszy i rocznic. Ta dzisiejsza rocznica, 80. rocznica Krwawej Niedzieli na Wołyniu, jest jedną z najbardziej tragicznych w historii naszego narodu. Przypominamy sobie, mówię tutaj o starszym pokoleniu gdańszczan, napis, który przez wiele lat był widoczny na wyspie Spichrzów. Nie zapomnimy, nie przebaczymy. Tego napisu dzisiaj już tam nie ma. I historia narodu polskiego, historia narodu niemieckiego toczy się już zupełnie inaczej. Także dzięki listowi Episkopatu Polski przed milenium wystosowanemu do Episkopatu niemieckiego. Wybaczamy i prosimy o wybaczenie. I dzisiaj również w duchu pojednania, ale także w duchu pamięci.
Sprawujemy modlitwę. Prosimy Pana Boga o to, co jest bardzo trudne dla ludzi, o porozumienie, o przebaczenie, o zawiązanie pomimo różnic wspólnoty. Bo to, co człowiek podzielił, to tylko Pan Bóg może połączyć. Dlatego prosimy Boga, aby pobłogosławił narodowi polskiemu, aby pobłogosławił narodowi ukraińskiemu, aby pobłogosławił światu, aby pokój zaistniał między społecznościami, ten pokój, który rodzi się w ludzkich sercach, aby najpierw jednak zaistniał w naszych umysłach i w naszych duszach. Oto poprośmy, ludzie wierzący w Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Moi drodzy, tak wiele już tutaj jest kwiatów biało-czerwonych. Widzę także kwiaty w kolorystyce Ukrainy. To pewnie dar od ludzi z Ukrainy, od przedstawiciela narodu ukraińskiego. Ale jeszcze tutaj za mną, za tym obeliskiem, jest nieśmiało postawiony przez człowieka, przez Ukraińca, który pracuje teraz na polskiej ziemi ze swoją rodziną, ciężko pracuje, który ma świadomość tego, co dokonało się przed 80 laty i opatrzył te kwiaty właśnie ową symboliczną osiemdziesiątką nawiązującą do krwawej niedzieli na Wołyniu. Mając świadomość grzechu, mając świadomość tego, że ta historia jest tragiczna także dla narodu ukraińskiego. Jest ona obciążeniem dla tych, którzy mają świadomość tej zbrodni. I pozwolę sobie ten koszyk tutaj u stóp tego obelisku postawić.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi złożenie wiązanek kwiatów. Zapraszam Państwa, kto ma kwiaty, do złożenia kwiatów u stóp pomnika, czy również zapalenia zniczy.
Przestańmy wycinać. I nic nie trzeba żadnych węglowych kontroli. Wszystko może być. Byle były drzewa. Co pan zrobi, żeby były drzewa? Proszę to powiedzieć, to jest abecadło. Jeżeli wytniemy drzewa, tlenu się udusi. Bo one nie żyją dwutlenku. Drzewa nie żyją dwutlenku. Ale to ludzie. Tak,
Szanowni Państwo, na godzinę 17 zapraszam serdecznie do pobliskiego hotelu Scandic, gdzie odbędzie się promocja najnowszej publikacji IPN autorstwa dr Joanny Karbarz-Bilińskiej i Bartosza Januszewskiego pod tytułem Ocaleni z ludobójstwa – Wspomnienia Polaków z Wołynia. To spotkanie tutaj w pobliskim hotelu Scandic o godzinie 17. Także zapraszamy vis-a-vis dworca Gdańsk Główny.
Witamy w naszym kraju. Thank you. You are on vacation? No, my husband. Tak się
Tak.
Mieszkacie?
Tak.
Oczywiście.
To jest dowód.
Całym światem.
Cmentarz chyba nie są
Pojęcia.
Nie,
Tak zrobiłam.
Dzień dobry. Zarząd PJJ Pomorze. Dzisiaj rozpalamy wielki ogień narodowej pamięci. W 80. rocznicę rzezi wołyńskiej oddajemy w ten sposób hołd bestialsko zamordowanym tam Polakom, niemowlętom, dzieciom, matkom i ojcom. Nasza pamięć o nich nigdy nie przeminie. Nasze narodowe pragnienie godnego ich pochowania nigdy nie przeminie. Żądamy od obecnych władz Polski podjęcia działań, które do tego godnego pochówku doprowadzą. Żądamy od nich w tej sprawie honoru. Ukraino, nie szukamy zemsty, ale prawdy. Jednak pierwszy krok leży po twojej stronie. Wiemy, że przebaczenie oczyszcza nas, nie zaś naszych winowajców.